Co słychać?
Stój! Czekaj!
Co robi ten pingwin u nas w domu?
Szuka pomocy. Cały jesteś w ropie. Nie wierć się, oczyszczę to.
Tu jest pingwinek! Damy mu na imię Din Din.
Film inspirowany prawdziwą historią. Pingwina o imieniu Din Dim.
Zawsze znajdują drogę do partnera i gniazda.
Nic ci nie jest?
Nic.
Tak będzie najlepiej dla pingwina.
Dla Dindima.
Towarzyski i ciekawski.
Czy wszystkie są takie?
Słodziaczek, daj mi opaskę.
Dindim? Patrz, mamy gościa!
On wrócił? Zgłodniałeś?
Jeszcze jak!
Sądzę, że cały świat zainteresuje ta niezwykła historia.
Obejrzyj zaraz. Miliony fanów. Sławny jest.
Rewelacja, to nasz mikrus.
Hej! Od kilku lat odwiedza nas w czerwcu. Zjawia się i znika, kiedy chce.
Przy nim radośnie skrzeczy.
Co roku przepływa tysiące kilometrów, by spotkać się z przyjacielem.
Posłuchaj, Adriano. Zabierzemy pingwina do instytutu i zbadamy jego interakcje z ludźmi.
Din Din!
Ja muszę go znaleźć.
Niezwykła podróż.
Din Din!
Historia o sile nadziei i naturze przyjaźni.
Wasza przyjaźń inspiruje.
Jean Reno.
To twój pieszczoch?
Dużo więcej. To przyjaciel.
Mój przyjaciel pingwin. Już od osiemnastego października w kinach.